Zanim zaczniemy, musimy odpowiedzieć sobie na bardzo ważne pytanie, mianowicie co dostaliście na gwiazdkę? Śmiało, pochwalcie się w komentarzach. Mam nadzieję, że Wigilię spędziliście w ciepłym, rodzinnym, a przede wszystkim zdrowym gronie i z całego serduszka życzę wam, by zostało tak jak najdłużej. Wiadomo, szczęściu trzeba pomagać, więc warto nosić maseczki, bo to naprawdę niedużo nas kosztuje, szczególnie gdy zamawiamy dziwne maseczki z Chin i to właśnie one są tematem dzisiejszego odcinka. A niektóre z nich są naprawdę dziwne. Jak widzicie, zamówiłem ich całkiem sporo, a za wszystkie zapłaciłem prawie trzysta złotych, więc w dzisiejszym odcinku przekonamy się, czy będą tak dobre, tak unikatowe i tak wspaniałe, jak obiecywali na aukcjach sprzedawcy, czy może kupiłem po prostu jakieś chińskie buble za trzy stówy. Jeśli lubicie serię z chińskich gadżetów i chcecie tego więcej, to pamiętajcie, by zostawić pod tym odcinkiem łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale po to, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Po gry w najlepszych cenach zapraszam do linku w opisie na G dwa A kropka com. A teraz i zaczynamy! Za pierwszą paczkę zapłaciłem jedenaście złotych i sześćdziesiąt sześć groszy. Tylko z nią dzieje się coś dziwnego, kiedy uchylam folię. Zresztą ja uchylę, a wy spróbujcie zgadnąć, co jest w środku. No patrzcie. Okej, ja to po prostu wyjmę. Uwaga! Jest to przyłbica w kształcie rekina. Sia, ty, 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 ty. Wspaniała będzie. To będzie, to będzie najlepsza przyłbica. Ludzie chodzący w przyłbicach powinni nosić tylko takie. Jak widzicie, jest ona zrobiona z pleksji. Dodam, że bardzo cienkiego pleksji. Tutaj ma gąbeczkę, żeby nie odgniatała głowy, żeby wygodnie było i ma też gumkę. Czy dzięki niej może robić załóg? Pra, prawie może. Dobra, <clears throat> zobaczmy, jak cudownie będę w tym wyglądał. Uwaga! No i przecudownie wyglądam. Przemo, czy ja wyglądam teraz jak bardzo straszny rekin?
No niezbyt.
Łukasz? A, a wy myślicie, że wyglądam jak bardzo straszny rekin? Ja, ja się czuję jak bardzo straszny rekin. No, no dobra, może nie do końca. Ogólnie według mnie z przyłbicami jest trochę tak jak z horoskopem. Niektórzy mówią, że się sprawdza, ale tak naprawdę nikt nie jest w stanie tego potwierdzić, więc... Przejdźmy do kolejnego przedmiotu. Za tę maskę łącznie z przesyłką zapłaciłem około czternaście pięćdziesiąt i przekonało mnie przecudowne zdjęcie na aukcji. Zresztą rzućmy na nią okiem. I proszę bardzo, mamy pana z cudownym rudym kitełem, który wcale nie jest wklejony w Photoshopie i mamy dwa warianty masek. Przemo, jak myślisz, którą kupiłem?
Mam po prawej.
Oczywiście, że tak. Kupiłem maskę z krakenem, Cthulhu, ośmiornicą. Jak zwał, tak zwał. Miejmy nadzieję, że jest tak piękna, jak na tym zdjęciu. Uwaga! I co czeka na nas w środku? Nikt w Polsce takiej nie ma, nikt! Okej, mamy... Ej, nie! Dołu tu brakuje, chyba że jest zawinięty. Proszę, powiedzcie mi, że ten dół jest zawinięty. Przecież nie mogliby mnie tak oszukać, panie Chińczyku! I...
Jest! Jest! Ej, w sumie ta maska może też tak trochę służyć jako śliniaczek, nie? Bo można sobie ją tutaj tak o... Czemu nie? Ale czekajcie, porównajmy sobie ją do tej na aukcji. Spójrzcie, tutaj sobie damy zdjęcie i patrzcie, tutaj mamy czubek z jednego jakby kawałka, a tutaj jest on tak pięknie rozdzielony. No, w detalach zdecydowanie nas oszukali. Tutaj też wydaje mi się trochę dłuższa. Okej, przymierzmy i zobaczmy, czy to wygląda dobrze. I czy da się w tym wyjść do sklepu. Uwaga! Ej, to całkiem nieźle leży na twarzy, więc tak wyglądam ja, a tak wygląda koleś z aukcji, o którego mam się nie martwić. Przyznaję, całkiem podobnie, chociaż nie wiem, czy ja bym chciał iść w tym do sklepu. Ale w takiej masce na przykład mógłbym ruszyć na morskie podboje, na poszukiwanie skarbu. Byłbym jak, prawie jak ten taki koleś z Piratów z Karaibów i nie, nie mam tu na myśli Jacka Sparrowa. Za kolejną maskę zapłaciłem szesnaście pięćdziesiąt i jest to maska, która powinna nam pomóc wejść w czwartą gęstość. Bo jest to maska z efektem trzy D. Proszę bardzo, tak prezentuje się na aukcji. Mamy panią, mamy pana i oni wyglądają, jak mieli twarze wgięte do środka. Czy tak samo będzie to wyglądało w realu? Przekonajmy się! I uwaga, uwaga, szanowni państwo, w środku czeka na nas coś takiego. Ej, ona ma dodatkowe filtry, patrzcie na to. Filtr ma oznaczenie P M dwa kropka pięć, a jeżeli chodzi o to, co nas bardziej interesuje, czyli o maskę, to wygląda właśnie tak. W rękach tak... Ej, czekajcie, tutaj jak patrzę na podgląd, może ona nie będzie wyglądała aż tak źle. Gdzie się ten filtr montuje? Aha, dobra. Tu mamy kieszonkę na filtr i założony, a jeżeli chodzi o efekt, to uwaga, czy to będzie wyglądało jak w trzy D? Wygląda tak. Przemo, czy wygląda jak w trzy D?
Nie.
Nie?
Nie.
Łuki? Z daleka? Wygląda.
No.
A u mnie w kamerze, no... Pff, może trochę. Na pewno nie tak dobrze jak na aukcji. Szybkie porównanie, tak na mojej twarzy, tak na aukcji. Dajcie znać w komentarzach według was, czy to wygląda rzeczywiście jakby było w trzy D. Oddychać się da, ale powiem wam, że teraz to poczułem, ta maska śmierdzi. Jakby, nie wiem, jakimś tworzywem sztucznym, plastikiem. No, nie chciałbym tego nosić. Zdecydowanie nie chciałbym tego nosić na co dzień. Za to maski, które sam chętnie noszę na co dzień, możecie znaleźć na naszym sklepie pod adresem śmieszneciuszki kropka p l. Mamy taką wersję, mamy taką wersję. Ta na twarzy prezentuje się właśnie tak, a ta wygląda właśnie tak. Do każdej z nich możecie dobrać sobie ciuchy pod kolor i macie moją osobistą gwarancję, że one nie śmierdzą sztucznym tworzywem i są wykonane z mięciutkiej i bardzo przyjemnej w dotyku bawełny. Jest bardzo przyjemna w dotyku. Za tę malutką przesyłkę zapłaciłem dwadzieścia złotych i czternaście groszy, ale w środku powinna czekać na nas maska, która świeci w ciemności. Zobaczcie, tak wygląda ona na aukcji. Jak ona potężnie świeci, jak ona dostojnie wygląda. Nie wiem, czy będzie tak samo świeciła w realu, ale kupiłem ją po to, by się przekonać. Dostępnych było kilka różnych wzorów, ale jak patrzę na te zdjęcia, to wydaje mi się, że tutaj Photoshop dość mocno mógł wjechać. Ale jeszcze jej nie skreślam. Wyciągnijmy ją ze środka i zobaczmy, jak będzie ona wyglądać. Uwaga! Okej, prezentuje się tak, czy ha, czyli jednak wziąłem wzór z zębami. Tak, tak myślałem, ale nie byłem pewny. Tylko jak na razie nie wygląda, jakby miała świecić, więc zgaśmy światła i przekonajmy się.
I jak na razie nie świeci ona wcale, ale pamiętajcie, że ta maska przyszła do nas w kopercie, w której było bardzo ciemno, więc może wystarczy ją naświetlić. Odpalmy sobie latarkę. Naświetlamy, naświetlamy. Dajmy temu chwilę. Jeszcze mamy latarkę U V, która świeci takim światłem i też może ją naświetli. Ej, pod U V ona robi się zielonkawa. Dobra, myślę, że to powinno wystarczyć, więc uwaga, gaszę obie latarki i... Okej, świeci! Patrzcie na to, jakie potężne, świecące zębiska. Więc teraz tutaj damy sobie zegarek i robimy szybkiego timelapsa, żeby zobaczyć, jak długo będzie świecić. Uwaga! I jak widzicie, po takim czasie nasza maska wygląda właśnie tak. Nie świeci już prawie wcale i jest bardzo bledziutka, więc naświetlmy sobie ją jeszcze raz i wyłączmy latarkę. No i widzicie, dla porównania, że gdy jest świeżo naświetlona, to wygląda zdecydowanie lepiej w ogóle w tej kamerze. Wow! Ej, tutaj to wygląda naprawdę super i ta maska mogłaby być fajna, na przykład do zrobienia jakiegoś fajnego zdjęcia. A po naświetleniu przy normalnym świetle prezentuje się właśnie tak. Ten efekt fluorescencyjny tutaj nie jest zbyt widoczny, jednak ta maska może się super sprawdzić, kiedy na zewnątrz jest jasno, a my wchodzimy do jakiegoś zaciemnionego pomieszczenia i wtedy to faktycznie może zrobić efekt wow. Według mnie jak na razie najlepsza ze wszystkich. A skoro jesteśmy przy temacie masek, które świecą, to kolejna też będzie świecić, ale przyszła do nas w zdecydowanie większej paczce, za którą zapłaciłem dwadzieścia osiem złotych i dwadzieścia sześć groszy, a w środku czeka na nas duża, potężna, plastikowa maska. Czego to jest maska? Klauna? Mariachi? Trochę nie wiem, ale jak widzicie, jest tutaj pilocik, do którego trzeba będzie chyba włożyć baterię. Okej, wyjmijmy ją sobie. Maska jest oczywiście na gumce. Czy, czy mamy baterię w środku? Ale bym się zdziwił, jakby były baterie. No nie, no dobra, nie mamy baterii w środku. O nie! O nie! O nie, o nie, o nie! Właśnie to zauważyłem! Maska jest pęknięta! Spójrzcie na to, nie! <laughs> A taka jest fajna i kurde, nawet droga była. No ale dobra, no z daleka nie widać. Może przynajmniej będzie fajnie świecić. Dziękuję bardzo. Zakładamy bateryjki i uwaga, zobaczmy, czy działa. Okej, świeci się? No to dobra, czas ją założyć. Zobaczmy. Wygląda całkiem nieźle. To może jeszcze zgaśmy światło? No i przy zgaszonym świetle to wygląda naprawdę złodupnie, szczególnie z daleka, bo tutaj na przykład, jak widzicie, albo raczej nie widzicie, nie widać oczu. Tutaj oczy trochę widać, co odbiera jej efekt, ale tu prawdziwy złodupiec, rasowy villain. A co się stanie, jak wcisnę guziczek jeszcze raz? Okej, wtedy zacznę sobie mrygać. Jeszcze raz. Wow, kurde, to jest fajne. Ej, na jakąś imprezę to byłoby naprawdę dobre. No powiem tak, na pewno cieszyłaby mnie bardziej, gdyby doszła do mnie nieuszkodzona w całości, ale mimo wszystko uważam, że na zdjęciach będzie wyglądała fajnie. Na pewno cyknę z nim jakąś fotkę i wrzucę na mojego Instagrama, więc jak chcecie ją zobaczyć, to śledźcie mój profil na Insta, a my przechodzimy do kolejnego gadżetu. Jest taka chińska bajka, która nazywa się Tokyo Ghoul Gul... Czy coś takiego. I, I zupełnie przypadkiem ja w domu mam z tej chińskiej bajki kilka figurek, które prezentują się tak, albo tak, albo na przykład tak. Tą kupiłem w Kalifornii za osiemdziesiąt pięć dolarów, czyli za prawie czterysta. I w tej właśnie cudownej ryżowej opowieści jest taka postać jak Kaneki Ken, czyli jej główny bohater. I on ma właśnie taką dość specyficzną maskę, a ta maseczka, za którą zapłaciłem czternaście złotych, powinna być na jej wzór. Jak wygląda? Przekonajmy się. Uwaga! Pyk! No i proszę bardzo, mamy maseczkę. Jeżeli chodzi o jej spód, to prezentuje się właśnie tak, ej, jest dość gładki, mięciutki i ma taką nietypową strukturę. Jeżeli chodzi o jakość wnętrza, to naprawdę na propsie, a na zewnątrz wygląda ona właśnie tak. Mamy zębiska, mamy zameczek i w tym przypadku muszę wyjątkowo powiedzieć, że to jak na razie wygląda lepiej niż na zdjęciach z aukcji. A myślałem, że takiej sytuacji nie będzie. A gdy rozepniemy zameczek, to cyk, proszę bardzo. Hop, hop, hop. Można szamać. Wygląda na to, że zamek trzyma dość ciasno, nie ma tutaj zbyt dużych przerw. Nie wiem, czy jest to dobre rozwiązanie. Ej! Okej, trochę śmierdzi plastikiem, ale mniej niż ta poprzednia. Ta może jeszcze wywietrzeje. A jak wygląda na uszach? Zobaczmy. Całkiem nie najgorzej wygląda. Naprawdę, myślałem, że ta maska to będzie totalna beka, jak patrzyłem na foty z aukcji, a ona wygląda naprawdę dobrze. A po otwarciu zamka na twarzy prezentuje się właśnie tak. Ej, jak mówię, to się rusza, to jest zabawne. No ja to wyglądam jak Muppet. Jestem Muppetem! <laughs> Niby trochę Tokyo Ghoul, a, a jednak trochę Muppet. Ej, fajne to jest. <laughs> Za kolejną maskę zapłaciłem sześćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dziewięć, więc była naprawdę droga, ale powinna naprawdę dobrze chronić, bo jest to maska gazowa, czy też maska taktyczna. Tak prezentuje się opakowanie z jednej strony, tak prezentuje się opakowanie z drugiej strony, a teraz zobaczmy, co czeka na nas w środku. I uwaga, uwaga, szanowni państwo, mamy tutaj coś takiego, coś takiego i okej, to tyle. Jeśli chodzi o samą maskę, to już przez folię widać, że to... To naprawdę wygląda nieźle jakościowo. Ło, i patrzcie na to! Z przodu wygląda super. Z tyłu mamy gumę, która powinna dobrze przylegać do twarzy. Zresztą mamy gumkę, żeby dociągnąć. Gumka jest regulowana. A tutaj co? To są chyba jakieś filtry. Tutaj jest jakiś mechanizm, on jest pewnie do wydychania, a tędy powinno powietrze wchodzić przefiltrowane. Okej. Dobra, najważniejsze, jak będzie wyglądać na twarzy i jak się przez to oddycha. Oby tylko nie było zbyt ciężko. Uwaga! Ło, kurde! Czuję się teraz trochę jak Tadeusz Norek. Ej, chyba dziwnie mnie słychać, co? Muszę sobie docisnąć tą gumkę jeszcze, bo mi spada. Ej, dziwnie to się układa trochę. Może tutaj... Może to jest... Aha, bo to jest jeszcze jedna gumka, okej, już wiem. Widzicie, bo to powinno być zapięte. O, tutaj. I z drugiej strony, pyk. Może jeszcze zdejmę folię z gogli i zakładamy na głowę. Okej, i po chwili mocowania się z maską w końcu udało mi się założyć ją prawidłowo. Bardzo fajnie dolega do głowy. Słyszycie to? Jest taki dziwny dźwięk przy oddychaniu, no ale to dlatego, że tutaj się wszystko filtruje.
I tutaj powietrze faktycznie wychodzi tym otworem. Jeżeli chodzi o jej wygląd, no to trzeba przyznać, jest dość ekstremalny i w sumie dość memiczny. Ktoś kichnął w sklepie. Ja. I powiem tak, wydaje mi się, że w Polsce to byłoby znacznie droższe, a my na planie czasami mamy rzeczy, które dymią, więc to chyba nie był taki najgorszy zakup. Za kolejną maskę zapłaciłem sześćdziesiąt osiem złotych i powiem wam, że jest naprawdę ciężka, a na zdjęciach wyglądała super. Nie będę wam spoilerował, najpierw zobaczmy, jak wygląda w realu. Uwaga! Co czeka na nas w środku? Jest solidny kawał, zdaje się plastiku, który prezentuje się właśnie tak. Ej! A, bo tu jest kilka części osobno. Okej, już mogę wam pokazać. Na zdjęciach to wygląda tak, w realu wygląda to tak, więc złóżmy to w całość i miejmy nadzieję, że będzie wyglądało tak jak na tych zdjęciach.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute.
Okej, zostało mi coś takiego, zostały mi dwie śrubki, ale nasza maska jest już skończona i prezentuje się właśnie tak. Gdyby nie te przezroczyste szkiełka, to powiem wam, że dałbym dziesięć na dziesięć, jeżeli chodzi o wygląd jeszcze niezałożonej maski. No to załóżmy ją i zobaczmy, jak będzie leżeć na głowie. Sekunda. Okej, i nasza maska prezentuje się właśnie tak. Szczerze mówiąc, mam do niej trochę mieszane uczucia. Co myślicie, chłopaki?
Taka dziwna. No, dziwna.
Dziwna, nie? W sensie, gdyby miała te takie lustrzane szybki, tak jak obiecywali na aukcji, czy, czyli tak, to ta maska wyglądałaby dużo lepiej. Kurde, no. No nic, wygląda na to, że pan Chińczyk mnie oszukał i wygląda na to, że będę musiał napisać reklamację, pieniążki wrócą do mnie z powrotem, miejmy nadzieję. Czas na przedmiot, na który czekałem przez cały odcinek. Zapłaciłem za niego pięćdziesiąt siedem złotych i trzydzieści dwa grosze, a jest to maska L E D, na której można wyświetlać własne wzory. I w jednym z poprzednich odcinków mieliśmy okulary, na których też można było wyświetlać własne wzory i działały one naprawdę genialnie, więc ten przedmiot budzi moje wielkie nadzieje. Na zdjęciach wygląda on tak, tak, tak. Przepraszam, czkawka. Albo nawet tak. I to zdjęcie to jest kozak totalny w ogóle. Dobra, zobaczmy, co jest w środku. I cyk! Proszę bardzo, mamy taką ładną torebeczkę, wewnątrz której czeka na nas maska wraz z kablem. Ej, ta maska taka nawet, powiem wam, że z takiego porządnego, aksamitnego materiału. Tutaj gruba, tutaj jest ta czkawka. Czuć mechanizm w środku. Jest też filtr, taki jak wcześniej, P M dwa i pół. Boże! Filtr zakłada się od tutaj, ale jak to się uruchamia? Okej, tutaj mamy jakiś kontroler. O, jest guziczek, uwaga! Nacis... Czkawko, przestań! Naciskam guziczek. I nic się nie stało, ale może jest rozładowana. Mogę jakiegoś powerbank?
Prosić? Power banka, tak? Ej, pierwszy raz mnie złapała taka czkawka na nagraniach, serio. Uwaga, podłączam. I... Wow, coś nam się tutaj zaświeciło, okej. A! Jest, że bateria się ładuje. Dobra, no to dajmy temu chwilkę. Okej, już powinna być podładowana, więc spróbujmy ją odpalić. Uwaga! Jest! Działa! Mamy napis Magic Dis, magiczny dis! A, a nie, Magic Display. Haha. Tutaj wygląda to naprawdę dobrze, chociaż w tej kamerze trochę nam mruga, ale to, to, to jest kwestia nagrania. Ona nie mruga tak w realu, uwierzcie mi na słowo. No to spróbujmy połączyć ją z aplikacją. Connect, mamy maskę i wygląda na to, że się połączyła. Okej, zobaczmy, co robi ikonka latarki. Aha, zapaliły nam się wszystkie diody naraz, więc to jest pewnie obszar, na którym możemy sobie coś narysować, namalować. Więc wyłączmy to i wejdźmy sobie w... O, to są różne obrazki, to można też tak swajpować, okej? Zacznijmy od ołówka. Co my tu mamy? Mamy śnieżek, mamy na przykład coś takiego. Aha, i to są różne opcje animacji napisu, które możemy sobie i przyspieszać, i spowalniać. Teraz są na maksa szybkie, teraz są na maksa wolne. I mamy też tryb D I Y. No to spróbujmy coś na nim narysować, na przykład X D. Przecudowne X D mamy narysowane. I dajmy sobie wyślij. I czy my możemy jakoś... Aha, i ono też zaczyna się ruszać taką animacją, jaką sobie ustawimy, zdaje się. Okej. Piękne, latające, mrygające X D. Bardzo mi się podo- podoba, cudowne jest. Dobra, zobaczmy, co mamy dalej. Mamy jakiś obrazek, co to robi? Aha, i tu mamy gotowe animacje, takie jak na przykład Love, które układa się w taki sposób. Bardzo ładna animacja w sumie. Mamy też dolary, ale się rysują. To, to jest hajs z YouTube'a, widzicie, jak leci hajs z YouTube'a? Mamy też świnkę. <laughs> Jest, świński ryjek. Kozacki. A propos ryjka, trzeba tą maskę zaciągnąć na ryjek i zobaczyć, jak będzie wyglądać. Wow, ona jeszcze może w tryb muzyki działać. I co się stanie w tym trybie muzyki? Uwaga. LOL! Tak jak na okularach, jest equalizer, ale super. Dajcie, zakładamy. No i na twarzy prezentuje się fajnie. I teraz widać, że te suwaczki faktycznie sobie działają. Super, bardzo fajne. Mikrofon, rytm, ok. Raz, dwa, trzy. Aha! I wtedy to porusza się tak, jak ja mówię. A jak nie mówię? To się nie porusza. A jak mówię, to znowu suwaczki poruszają się w rytm tego, co mówię do telefonu. Im bliżej jestem telefonu, tym wyżej będą suwaczki, bo oczywiście wtedy mikrofon lepiej zbiera. To może być fajne, na przykład na imprezę wrzucić sobie telefon do kieszeni i wtedy w rytm lecącej w tle muzyki będzie się poruszała nasza maska. Super! Więc jeśli chodzi o całokształt tej maski, to powiedziałbym, że fajna. Doszukałem się jednej wady, otóż nie wiem, czy to widzicie, ale ledy są w określonym kolorze. To nie tak, że możemy sobie je ustawić ręcznie, tylko tutaj na przykład mamy różowe, niebieskie, białe, zielone i one mogą świecić się tylko właśnie w takich kolorach, ale tak czy siak Ta maska jest naprawdę spoko i wydaje mi się, że warta swojej ceny. Leży ładnie, świeci i ma dużo funkcji. Czego chcieć więcej? A jakby ktoś pytał, to rozdawajkę z poprzedniego odcinka wygrał ten koleś. Otrzymuje żółtą łódkę. Chociaż wiem, czego można chcieć więcej. Można na przykład chcieć więcej fajnych odcinków z gadżetami z Chin, więc jeżeli chcecie, to zostawcie pod tym jak najwięcej łapeczek w górę i strzelcie sobie subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na kanale, po to, by wam się pokazywały. Dziękuję za oglądanie do samego końca i zapraszam na poprzednie. A na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!